Jak zetknęłaś się pierwszy raz z Facebookiem?
Szczerze powiedziawszy, totalnie tego nie pamiętam. Nie pamiętam tego pierwszego kliknięcia. Pamiętam natomiast, że było to mniej niż rok temu. Ale to nie zmienia faktu, że mimo że to jest krótki okres, to już zdążyłam się porządnie uzależnić.
Opowiedz o Twoich pierwszych wrażeniach związanych z książką.
To nie jest tak, że pierwsze wrażenie jest po zamknięciu książki, tylko jednak e, cały czas podczas czytania coś tam wpadało mi do głowy. Ale szczerze, jeżeli miałabym tak powiedzieć, a co najbardziej a, mnie tak uderzyło w tej książce, to to, że jeden moment, jedna chwila, jedna idea, jeden człowiek może spowodować, że zmieni się historia wielu ludzi, zarówno w jego bardzo bliskim otoczeniu, jak i a, milionów ludzi na całym świecie. Bo tak naprawdę zmieniło to i moje życie, no i oczywiście jego przyjaciół.
E, jakimi trzema przymiotnikami określiłabyś książkę?
Wiesz co, myślę, że tak. Przede wszystkim obiektywna, bo mimo tego, że nie ma tam wypowiedzi Marka, ponieważ autor nie mógł z nim rozmawiać, to autor stara się pokazać tak bardzo obiektywnie, czyli nie oskarżać go, po prostu przedstawia fakty i my sobie możemy to zinterpretować. Druga rzecz to jest to, że to jest jednak wciągająca książka, ponieważ po stronach się ślizgałam bardzo łatwo i szybko doszłam do końca i chciałam dowiedzieć się, co będzie dalej. No, trzecia rzecz to myślę, że angażująca, ponieważ e, bardzo angażowała mnie w czytanie i w całą historię Facebooka, bo wiem, że też jestem częścią tej historii. Czyli nie jest to książka o czymś, e, czego nigdy nie doświadczyłam, tylko to jest książka też o mnie, ponieważ też jestem użytkowniczką tego portalu.
E, czy zmieniło się Twoje postrzeganie tego portalu? Jakoś bardziej osobiście go odbierasz?
Tak, tak, oczywiście, że tak, bo jednak wcześniej patrzyłam na tą ścianę i była to tylko ściana, wymienianie informacji, a teraz szczerze powiedziawszy, za każdym razem, kiedy kliknę na ten Facebook, to sobie myślę o tym, co jest po tej drugiej stronie i mm, też w książce była taka y, mała notka, że pierwsze co, to Mark umieścił tam na dole y, swoje imię i nazwisko y, i pierwsze co, jak skończyłam książkę, to poleciałam na dół Facebooka sprawdzić, czy jest to imię i nazwisko. No nie znalazłam, <laughs> ale, ale patrzę zdecydowanie inaczej teraz na Facebook, bo dla mnie teraz on ma duszę, ma historię, a wcześniej był po prostu portalem.
Jak oceniłabyś ją w skali od jeden do pięciu?
Wiesz co, to nie jest takie łatwe, ponieważ jeżeli miałabym oceniać coś od jeden do pięciu, to jeszcze musiałabym mieć e, kategorię, w której oceniam, bo kategoria książka jest zdecydowanie zbyt e, szeroka. Natomiast ja bym oceniła ją raczej w systemie zero-jedynkowym, gdzie zero to jest nie podoba mi się, jeden podoba mi się, ja daję jej zdecydowanie jeden.
Czy widziałaś już Social Network?
Tak, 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 tak. Widziałam. Zaraz po przeczytaniu książki y, byłam w kinie, chciałam to zobaczyć, ponieważ mm, dla mnie to jest zawsze fajne uzupełnienie, przeczytać książkę, w którą się angażuję kilkanaście czy tam kilkadziesiąt godzin i później a, zobaczyć y, Taki ten efekt w kinie, to jak ktoś to zmaterializował, to jest naprawdę fajne i y, ja lubię przeczytać książkę, później zobaczyć film. Widziałam i pozytywnie, aczkolwiek uważam, że znacząco się od siebie różnią.
Facebook, lubię to?
Lubię to, klik. <laughs>